Jeśli zostaniesz wykryty, zabicie kilku ścigających może...
Altairze, zdaje się, że moi uczniowie nie do końca rozumieją, co to znaczy władać ostrzem. Może pokażesz im, co potrafisz? Doskonale. Mistrzostwo! I tak właśnie, moi uczniowie, każdy z nas powinien walczyć.
Zapłacisz za to głową! Umrzesz!
Musisz być bardzo zajęty. Rozumiem.
Skontrowanie ataku może dać ci przewagę.
Rafiku.
Wieści o twych czynach rozeszły się szeroko, Altairze. Wygląda na to, że szczerze starasz się zmazać swoje winy.
Robię co w mojej mocy.
I czasami robisz to dobrze. Zakładam, że to praca krzyżuje nasze ścieżki.
Tak. Moim celem jest Wilhelm z Monferratu. Co możesz mi powiedzieć o samym Wilhelmie?
Wilhelm został mianowany regentem, podczas gdy król zajmuje się wojną. Ludzie dziwią się tej decyzji, szczególnie biorąc pod uwagę stosunki między Ryszardem i Konradem, synem Wilhelma. Moim zdaniem Ryszard postąpił sprytnie.
Jak to?
Ryszard i Konrad nie zgadzają się w wielu sprawach, choć nie okazują tego publicznie. Chodzą słuchy, że knują przeciwko sobie nawzajem. A na dodatek jeszcze ta sprawa z saraceńskimi jeńcami w Akce. Z tego powodu Konrad powrócił do Tyru, a Ryszard przekonał Wilhelma, by ten został jego gościem.
Chyba raczej zakładnikiem.
Nazywaj to jak chcesz. Obecność Wilhelma powstrzyma Konrada przed działaniem.
Nigdy nie interesowałem się polityką.
Zdajesz sobie jednak sprawę, że każdy twój czyn kształtuje przyszłość tych ziem. Ty też w pewnym sensie jesteś politykiem.
Jak chcesz. Gdzie według ciebie powinienem rozpocząć poszukiwania?
W cytadeli Ryszarda, na południowy zachód stąd, a właściwie na targu przed nią. Niedaleko znajdziesz też katedrę Świętego Krzyża. To bardzo popularne miejsce pełne gadatliwych mieszczan. Na koniec możesz spróbować przy zachodniej granicy miasta, gdzie dzielnica portowa łączy się z dzielnicą szpitalników. To powinno ci na początek wystarczyć.
Dobrze więc, nie będę ci dłużej przeszkadzał.
Wcale mi nie przeszkadzasz.
Nie wolno ci tu być! Nie powinno cię tu być, więc idź. Nie masz tu nic do roboty, odejdź!
Jeśli zabraknie ci noży, uzupełnij zapasy.
Je suis l'épée. Pour la gloire.
Boli! Błagam, przestań!
Umieram z głodu.
Tamahal.
Puisse le Seigneur me donner la Ma colère sera terrible. Je vais t'étriper.
To miejsce twojej śmierci, poganinie!
Cher.
Ten człowiek kogoś zabił!
Bin die Rache Gottes!
Dzięki ci, dzięki! Znajdę sposób, by ci odpłacić za twą dobroć. Przysięgam. Kto mógłby zrobić coś tak strasznego?
To się nie...
Ciebie też zabiję!
Tu as un problème?
Pozwalają wam tak wchodzić, wychodzić. Myślałem, że forteca jest zamknięta.
Zgadza się, ale Wilhelm chce jak najszybciej dokończyć naprawy. To działa na naszą korzyść.
Sprytnie, to doskonała zasłona.
Tak czy owak skończyłem swój raport i muszę go dostarczyć.
Choć raz wygląda na to, że sprawy pójdą po naszej myśli i to nieprzypadkowo.
Cóż, Biblia powiada, Bóg pomaga tym, którzy sami sobie pomagają.
Nie ma tam nic takiego. To jedna z bajek Ezopa. Prawdę mówiąc, Biblia mówi coś dokładnie odwrotnego. Jest tam wiele wersów na temat cierpliwości i czekania na to, czy Pan zechce nam pomóc.
Cóż, moim zdaniem już się naczekałem.
Nie będę z tym polemizował.
Dobrze więc, idę. Idź sobie! Jak śmiesz! Straże! Złodziej!
Ma colère sera terrible. Je vais t'étriper.
Göttlichen Urteil!
Les flammes de l'enfer vont te dévorer.
Co się stało temu biedakowi?
Po co ktoś miałby to robić?
Precz, kmiocie!
Umieram z głodu. Potrzebuję paru groszy na jedzenie.
Przestań, proszę! Robisz mi krzywdę!
Tamahal!
Je suis l'épée du Seigneur!
Czy on próbuje z nami walczyć?
Dzięki ci, dzięki! Znajdę sposób, by ci odpłacić za twą dobroć. Przysięgam.
O Boże, nie zabijaj mnie! O, to ty, Altairze! Wystraszyłeś mnie. Ścigają mnie ludzie Ryszarda, a dokładniej dwóch. Próbowałem się z nimi dogadać, ale uciekłem, gdy zrozumiałem, że się ze mną bawią. Zostaniesz aniołem śmierci i zdobędziesz ich głowy, zanim oni dostaną moją. Potem opowiem ci o umowie.
Błagam was, panie, proszę tylko o parę monet, proszę!
Ne reste pas là.
Panie, macie trochę pieniędzy?
Ratunku! Ludzie!
Co za ulga móc czuć się bezpiecznym. Dziękuję, mistrzu. Próbowałem dogadać się ze strażnikami cytadeli, by zostawili bramy otwarte, gdy rozlegnie się alarm. Zawiodłem cię. Teraz jedyna droga ucieczki z cytadeli Ryszarda wiedzie przez mury. Wybacz mi.
Co ja ci zrobiłam? No co?
Giń, złodzieju!
Przestań, proszę! Robisz mi krzywdę!
Brudny złodzieju! Odrąbię ci ręce! Giń, złodzieju!
Czy nikt mi nie pomoże? Boli! Błagam, przestań!
Giń, złodzieju!
Nie ma wstępu! Precz!
Co ja ci zrobiłam? No co?
Złodziej! To cię nauczy nie kraść!
Tu as un problème?
Przestań, proszę! Robisz mi krzywdę!
Niewierny! Biję cię!
Chyba powinnam ci podziękować, chociaż nie myśl, że nie poradziłabym sobie sama. Mimo to dobrze się sprawiłeś u mego boku. Zadbam, żeby twoje zasługi zostały odpowiednio nagrodzone. Coś tak strasznego.
Morderca! Straże! To morderca!
Robi sobie krzywdę, a ja mu wtedy nie Wir können tun, was immer wir wollen. Odejdź stąd! Zapłacisz za...
Hej! Nous obéissons, Seigneur, le seul, l'unique.
Nie zrobiłem nic złego, czemu mi to robisz?
Nie jesteś mnichem, twój Bóg cię opuścił.
Nous obéissons, Seigneur, le seul, l'unique.
Sich darum, was mit dir passiert? Żałosne. Dziadek będzie płakać. Pomocy! Ratunku! Nikt mi nie pomoże!
Glaubst du wirklich, dein Gott schert sich darum, was mit dir passiert?
Proszę, przestań, robisz mi krzywdę.
Śmiesznie by było, jakby coś sobie zrobił.
Nie zrobiłem nic złego, czemu mi to robisz?
Allaryslik!
Stell dich seinem göttlichen Urteil! J'ai besoin!
Wiele lepszy niż ty kiedykolwiek będziesz.
Mogę cię zabić zamkniętymi oczami. Gott wird dir niemals vergeben!
To morderca!
Höre den Zorn Gottes!
Ja! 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 Ja!
Wkrótce będziesz martwy!
Ja! Ja!
Kończy się dobrze. To nigdy się nie kończy dobrze.
Dziękuję ci, chłopcze. Chciałbym, żeby moi synowie byli w połowie tak waleczni jak ty. Możesz być pewien, że usłyszą historię o tym, jak zachowuje się prawdziwy bohater.
Zaraza na Saladyna! Zaraza na jego lud! Saraceni zostają pobici na każdym kroku. Wyparliśmy ich z Akki i pędzimy przez kraj. Teraz wycofują się na południe, zanosząc błagania do Saladyna, by ten ich ocalił. Lecz poniesie on klęskę, gdyż nikt nie może stanąć przeciw potędze armii. Opromienia go łaska Boża! Przyjaciele, nim wszystkie ziemie należeć będą do nas, jak być powinno.
Odwróciliśmy hordy niewiernych wojowników, aby stanęli u bram naszych. Ale Pan jest miłosierny i nasze przeszłe winy mogą pójść w zapomnienie. Musimy jeno poprosić, przeto powiadam wam, żałujcie za grzechy.
Pokój i bezpieczeństwo, bracie. Mam wrażenie, że nie zaznam żadnego z nich. Może mi się należało. Byłem zbyt pewny siebie i Wilhelm nasłał na mnie swoich łuczników. Rozprawiłbym się z nimi, lecz, prawdę mówiąc, brak mi umiejętności. Czy zechciałbyś odszukać ich i zabić? Jeśli się zgodzisz, może znajdę dla ciebie coś przydatnego. Uważaj jednak, żeby cię nie zobaczyli.
Bądźcie silni, bądźcie wytrwali, nie poddawajcie.